Halo?
Halo.
No halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja jestem sąsiadem pana i mam takie pytanie, czy moglibyście się zachowywać ciszej?
Ale już wszyscy, już będzie spokój teraz.
Na pewno.
Na 1 000 000%.
To niezła impreza.
Bo ja właśnie zadzwoniłem na policję, wie pan?
A dlaczego?
No bo bardzo głośno było, ja słyszałem takie łupanie, jakbyście się tam lali.
A to już, proszę pana, nikt tu się nie bił.
No nie wiem, ja mam wrażenie, że tam stoły latały.
No nie, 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 po prostu kolega za dużo wypił jeden.
No nie wiem, ja mam wrażenie, że tam stoły latały i rzucaliście się po całym domu.
No co ja mam powiedzieć, proszę pana? No nikt tu nic nie rzucał, nic się nie działo, tylko po prostu był kolega za głośno, no wypił za dużo, ale już będzie spokój.
No ale to co, zadzwonić na policję, że już nieaktualne?
No tak.
W sumie przyjadą, pojadą. Nic się chyba nie stanie, co?
No nie wiem, no już jest spokój w sumie, no to co mogą zrobić?
To co, zadzwonić czy nie dzwonić?
No lepiej jakby pan zadzwonił chyba.
Mhm.
Bo po co sobie problemy robić?
No tak, ale ja się martwiłem o pana, bo myślałem, że jakiś napad w domu.
A czy mogę wiedzieć, z kim ja mam przyjemność?
Z pana sąsiadem.
Bo pan do mnie...
Mam do pana podejść?
Dobrze. Ale pan ma do mnie numer, nie wiem skąd. Pan dzwoni do mnie z prywatnego numeru w ogóle. Zastrzeżonego.
Dzwoniłem do właściciela mieszkania, wie pan?
No ale to jakim prawem on mógł dać panu numer do mnie w takim bądź razie?
No ja nie mam pojęcia.
Dobra, to mniejsza z tym, proszę pana.
Dobra.
Kręcałem cię, a numer dostałem od twojego ziomeczka.
<laughs> Tak czułem właśnie, bo mi coś nie pasowało.
<laughs> No, taka akcja.
Ale uwierz mi, że tu latały stoły i krzesła, więc już nawet wierzyłem, kurwa.
<laughs> No właśnie, od Adama numer dostałem.
No ja tak czuję.
Także możesz go pozdrowić, bo jesteś na żywo.
Dobra, ziomek, to spoko.
Jesteś na żywo na streamie, nie?
Okej, pozdrawiam streama.
No i Adama, i Adama.
No i Adama oczywiście też pozdrawiam. <laughs> Dzięki, dzięki, na razie.
No, z farcikiem bawcie się dobrze, na razie.
Elo.